Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Wskaż wyrażenie, którego wartość jest równa 100. I tutaj mamy kilka przykładów. Należy zwrócić uwagę, że musimy zastosować kolejność działań. W pierwszym na pewno nawias jest najważniejszy, więc obliczę przede wszystkim, ile wynosi 6 dodać 14. To będzie 20. Ale jeszcze to trzeba pomnożyć przez 4. I teraz tak, 2 razy 4 to jest 8 i jeszcze 0 to będzie 80. Więc to nie jest równe 100. Drugi przykład. Mamy odejmowanie i mnożenie. Mnożenie jest ważniejsze. W związku z tym muszę przepisać 121, odjąć, a 8 razy 4 to jest 32. I teraz odejmujemy. Odejmę to w sposób pisemny. Od jedynki nie można odjąć dwójki, więc będę pożyczała. Nad dwójką zostanie 1. Tutaj do tej jedynki dopiszę 1, więc to jest 11. 11 odjąć 2 to jest 9. Od jedynki nie można odjąć trójki, więc pożyczam. Skreślam, tu zostanie 0, a tu dopisuję z przodu jedynkę, więc mamy ponownie 11 odjąć 3, to będzie 8. Czyli wyszło nam 89, czyli to też nie jest 100. Kolejny przykład. Mamy mnożenie, dodawanie i mnożenie, więc tutaj jedno i drugie mnożenie możemy wykonać równocześnie. Więc 7 razy 10 to będzie 70, dodać 3 razy 10 to jest 30, więc łącznie mamy 100, czyli jest już nasze działanie, w wyniku którego wynik wynosi 100. I ostatni przykład sprawdźmy. Tutaj mamy dzielenie, dodawanie i dzielenie, więc jednocześnie możemy wykonać dwa dzielenia. 250 podzielić na 5, ile to będzie? Zakrywam 0. 25 podzielić na 5 to jest 5 i jeszcze dojdzie to jedno 0, więc wyjdzie 50. Dodać, zakrywam jedno 0, 20 podzielić na 5 to jest 4 plus 0 to będzie 40. Razem wychodzi nam 90. Więc nasza odpowiedź to C. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.